Tytuł zdjęcia: Rondo generała Charles'a de Gaulle'a i Palma Warszawska. Data wykonania: 28 lutego 2025 roku. Wymiary zdjęcia 60 na 90 cm. Czarno-biała fotografia została oprawiona w czarną drewnianą ramę o wymiarach 80 na 110 cm. Zdjęcie w orientacji pionowej otacza białe passpartu. Przedstawia ruchliwe skrzyżowanie w formie ronda w centrum miasta. Jest to rondo generała Charles'a de Gaulle'a, czyli słynne rondo z palmą w centrum Warszawy. Fotografia została wykonana z poziomu pieszego w osi ulicy Nowy Świat od strony północnej. Na pierwszym planie grupa pędzących samochodów przemieszcza się z lewej ku prawej stronie kadru. Niemal symetrycznie dzieli go pionowo oś ulicy i sztuczna palma daktylowa posadowiona na środku wyspy ronda. Przez pióropusz liści przebija się ostre zimowe słońce. Pień drzewa rzuca ostry cień, który położony jest dokładnie w osi jezdni i zarazem kadru. W tle, po lewej i prawej stronie zdjęcia kilkupiętrowe budynki. Górną część wypełnia czyste i jasne niebo. Porządek i symetrię zaburzają chaotycznie, jakby losowo poustawiane wysokie lampy oświetleniowe, sygnalizacja świetlna i trakcja tramwajowa. Rondo zostało zbudowane w 1961 roku jako część przebudowy wschodniego odcinka Alei Jerozolimskich. Nazwa upamiętnia Charles'a de Gaulle'a, prezydenta Francji, który brał udział w wojnie polsko-bolszewickiej w latach 1919-1920. Instalacja artystyczna Joanny Rajkowskiej Pozdrowienia z Alei Jerozolimskich ze słynną palmą funkcjonuje jako symbol wielokulturowości, pamięci o społeczności żydowskiej oraz ironiczny komentarz do miejskiej przestrzeni. W niedalekiej przyszłości rondo ma zniknąć, a w jego miejscu powstanie tradycyjne skrzyżowanie oraz nowy przystanek PKP Warszawa Nowy Świat.